Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Witajcie moi drodzy na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Dzisiaj pokazuję szybki przepis na pleśniak. Bynajmniej nie jest to zapleśniały chleb, ani nic cokolwiek takiego, co się Wam od razu pewnie skojarzyło, ale jest to takie bardzo pyszne, tradycyjne ciasto, ale pieczone w sposób troszkę szybszy i wygodniejszy niż według tych tradycyjnych przepisów. Dlatego zapraszam Was do oglądania. Jeśli Wam się przepis spodoba, lajkujcie. Jeśli chcecie powiedzieć jakieś swoje doświadczenia z pieczenia tego ciasta, komentujcie jak najbardziej, na każdy komentarz odpowiadam. I subskrybujcie kanał, jeśli chcecie tutaj zostać na dłużej. A ja zabieram się do roboty.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Pięć żółtek ze średnich jajek wlewamy do garneczka, dodajemy sto gramów cukru pudru i zaczynamy ubijać mikserem. Po trzech czterech minutach ubijania, jak widzicie, już mam białą masę, więc można dodać masło. Masło ma być miękkie, moi drodzy. Mi się zdarzyło, że mi się roztopiło masło, bo chciałam je szybko rozmrozić, bo nie miałam akurat miękkiego masła. Tak więc dlatego moje masło jest w takiej postaci. Ale nie szkodzi, bo zdążyło się e, skrzepnąć ponownie. I dalej ubijamy. Do miski przesiewamy pięćset gramów mąki pszennej tortowej i wsypujemy do niej dwie łyżeczki proszku do pieczenia. I ten proszek do pieczenia należy rozmieszać w mące. I teraz, moi drodzy, mamy już przygotowane tutaj masło z żółtkami i z cukrem i należy teraz za pomocą mieszadeł takich do ubijania e, wmieszać tą mąkę do całości.
Jak widzicie, nie trzeba robić tego długo, bo chodzi o to, aby ciasto zachowało swoją taką delikatną strukturę i aby się nie zbiło w kulkę, aby wyglądało podobnie jak kruszonka. I teraz należy jedną trzecią tego ciasta, ja to zrobię tak na oko, przełożyć do innego naczynia, po to, żeby pomieszać tą część ciasta z kakałem. No myślę, że to będzie tyle. Wsypujemy, moi drodzy, do tej części ciasta dwie łyżki kakao. I znowu mikserem mieszamy. I zobaczcie, jak ekspresowo mamy już wymieszane ciasto z kakałem. I teraz tą część ciasta oraz połowę z tego ciasta wkładamy do lodówki. Wykładamy na wyłożoną papierem foremkę. W tym czasie także nagrzewamy piekarnik do stu siedemdziesięciu stopni. I to ciasto, moi drodzy, trzeba po prostu wylepić na dnie foremki. A moja foremka ma dwadzieścia osiem centymetrów z każdej strony. I teraz wstawiamy do piekarnika na pięć do dziesięciu minut. Gdy ciasto jest w piekarniku i podpieka się ten spód, można zacząć robić bezę, bo mamy na to akurat czas, czyli te pięć białek oddzielonych od żółtek, które poszły do ciasta, ubijamy i po minucie albo połowie minucie, zależy jak nasz mikser sobie daje radę, do-, zaczynamy dodawać stopniowo cukier. Cukru, moi drodzy, potrzebujemy dwieście gramów. Gdy białko stanie się bardzo białe, gęste i szkliste, to znaczy, że beza jest gotowa.
Po siedmiu minutach moje ciasto jest już podpieczone, więc czas przygotować dżem. czterysta pięćdziesiąt gramów dżemu, który jest kwaśny. Może być to dżem porzeczkowy, ale może być to także i wiśniowy. Ważne, żeby był on kwaskowaty. Rozprowadzamy na tej podpieczonej warstwie ciasta. Na warstwę dżemu wysypujemy ciemne ciasto. Staramy się to zrobić bardzo równomiernie. Teraz czas na warstwę bezy. W tym czasie podkręcamy temperaturę piekarnika do stu siedemdziesięciu pięciu stopni i nagrzewamy, żeby się lekko podniosła, bo jak pod, podpiekaliśmy ten spód, to miała temperaturę sto siedemdziesiąt stopni, a więc lekko trzeba ją podnieść. Warto jest oczyścić brzegi, żeby nam się beza nie przypaliła na tych brzegach. Dlatego ja tu jeszcze papierem kuchennym oczyszczam. I teraz ostatnia warstwa, e, czyli e, to ciasto, które przypomina nieco kruszonkę. Jeżeli zbiło się Wam ciasto w jednolite, w jednolitą kulkę, to trzeba jeszcze dodać, moi drodzy, do niego nieco mąki i znowu rozmieszać mikserem. Wtedy otrzymamy taką kruszonkę. Dzięki temu nie trzeba ciasta po schłodzeniu trzeć na tarce. Jest to duża oszczędność czasu. I teraz tą kruszonkę wysypujemy na wierzch ciasta. Piekarnik jest już nagrzany, więc wstawiam ciasto na około trzydzieści pięć do czterdziestu minut.
Moi drodzy, tak wygląda upieczone ciasto. Wygląda bardzo, ale to bardzo smakowicie. Pięknie urosło, także wystaje z blaszki. I teraz oczywiście najtrudniejsza sztuka, doczekać, aż wystygnie. Ja robię to ciasto na wieczór, w związku z tym, no cóż, na razie będę musiała się obejść smakiem, ale jutro na pewno pokażę Wam, jak będziemy próbować z Marysią. Moi drodzy, możemy opcjonalnie posypać jeszcze ciasto cukrem pudrem. Będzie wtedy ładniej wyglądało. Ja to teraz zrobię. Nie musimy dużo, ale tak jakby było oprószone śniegiem. A my jesteśmy już gotowe do próbowania. Goście już są, więc ciasto jest już na stole, ale my jeszcze nie próbowałyśmy, bo czekałyśmy, aż będzie można nagrać tą scenkę. Proszę, Marysiu, próbuj sobie. Ja też wezmę sobie kawałeczek.
Pyszne.
Mm, pyszne. Moi drodzy, jest to ciasto, które myślę, że nie jeden z wa-, z Was jadł, <laughs> ale jest to taki nasz szybszy sposób, bez tarcia ciasta na tarce. Mam nadzieję, że się komuś przyda ten, ten sposób nasz szybszy na przyrządzenie tego ciasta, a w smaku jest naprawdę super i przepyszne. Tak więc polecamy Wam ten sposób na ciasto pleśniak. I się już z Wami pożegnamy. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie nasze filmy, udostępniajcie. Więc do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.